Jaki mamy najlepszy kolagen na stawy? To oczywiście kolagen w płynie marki Pharmovit, kolagen stawy chrząstki mięśnie. I tutaj oprócz kolagenu mamy również siarkę organiczną, czyli M S M. I ważne jest to, że ona jest w bezwonnej postaci, czyli nie będzie nam brzydko pachniała. Oprócz tego mamy glukozaminę i chondroitynę oraz mamy kompleks witamin i takich substancji roślinnych, które mają właśnie wspierać regenerację stawu. Między innymi z tych roślinnych substancji mamy tutaj kurkumę, która ma działanie przeciwzapalne. Taka butelka, y, ona jest trzynastoskładnikowa, ma w sobie trzydzieści trzy porcje. I teraz tak, tutaj mamy taką miarkę dołączoną do opakowania i w tym miejscu, gdzie jest ta grubsza kreska, to mamy odmierzone piętnaście mililitrów i to jest dawka dzienna, którą powinniśmy przyjmować takiego preparatu. Żeby znaleźć ten preparat, trzeba wejść na naszą stronę w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l i można pisać po prostu stawy chrząstki i nam wyskoczy. Z tej serii posiadamy również inne kolageny, ponieważ nasi klienci bardzo często robią tak, że jeden miesiąc piją sobie taki kolagen, e, właśnie stawy chrząstki mięśnie, a później zamieniają sobie na kolagen, w którym jest odrobinę więcej kolagenu niż w tym, ale to jest jakby kosztem tego, że jest tu mniej dodatków. Więc tutaj możemy wtedy na przykład spożywać przez dwadzieścia dni ten kolagen dziesięć tysięcy jednostek i wtedy pijemy dwadzieścia pięć mililitrów dziennie, albo możemy również się zdecydować na taką dawkę piętnastu mililitrów dziennie, gdzie będziemy mieli trochę mniej niż dziesięć tysięcy, ale w dalszym ciągu to będzie duża taka uderzeniowa dawka kolagenu. Więc to bardzo fajnie działa właśnie w komplecie, raz jedna butelka, raz druga. Ta seria posiada również kolageny funkcyjne na włosy, posiada również kolageny takie wspierające nastrój z adaptogenami, ma również taką wersję bardzo bogatą w kwas hialuronowy, więc jeśli interesują Was kolageny, które są w fajnej formie, wygodne do spożycia, to możecie sobie wejść na stronę i zobaczyć całą różnorodność kolagenów marki Pharmovit.